Mam strony Alixer bardzo serdecznie w kolejnym na moim kanale. No i dzisiaj będziemy budować McDonalda. Tutaj właśnie na tej działce, tutaj patrzcie, są budowy. Tutaj jak się cofnę, to też jest budowla. No, tutaj mam dynię w, w ręce. No i zaczniemy budować McDonalda. Ogólnie to ta budowla będzie z internetu, no ale będzie. Dobra. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Może widzieliście ten poradnik, jak zbudować, może nie, nie wiem. A jeszcze zostawcie łapkę w górę oraz oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych innych filmów, które będą się pojawiały na kanale. Więc polecam dać subskrypcję i łapkę w górę. W ogóle całego budowania nie, nie, wam nie pokażę, bo to trochę długo zajmie. No ale trochę wam pokażę, jak buduję, no i potem wam już pokażę ten właśnie efekt końcowy, jak to wszystko wyjdzie, wiadomo. Dobra, kolejny taki słupek już zrobiłem. Jeszcze tylko tutaj trzeba raz, dwa, trzy, cztery, nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobra. Już takie cztery słupki zrobione. Dobra, teraz szybę. Hmm, chyba tak to ma być. Znaczy jeszcze tutaj i tutaj zobaczę dokładnie, jak to ma wyjść. Dobra, na pewno tak, bo no już tak zrobiłem. A nie, ja to od złej strony zrobiłem. Dobra, to no zrobię od tej, bo od tej się zaczyna w sumie ten McDonald's, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Przypominam też po raz już drugi. Ciekawe, ile razy jeszcze przypomnę. Napiszcie też jakiś komentarz. Nie wiem jaki, ale napiszcie. No i to jeszcze tutaj tak dwie kratki wyżej. Okej, tutaj tak. Dobra, no i mamy już tak to wygląda na razie. Teraz do góry raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć bloków. Daliśmy właśnie dziesięć bloków, coraz bliżej do zakończenia. No i trochę to już zaczyna wyglądać, w sensie no dopiero filary są zrobione, no ale no już to zaczyna wyglądać, że coś się buduje. Okej, tutaj znów tak sześć bloków. To tutaj zniszczę i zamienię na to, bo będzie to słabo wyglądać. Okej, trzeba trochę tego dokupić od razu, chyba dwa staki, żebym nie musiał tak szybko cały czas tego kupować. W ogóle wydałem pięćset tysięcy na drugą golemiarkę. Mam już dwie golemiarki. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj tak jak przedtem. Tutaj tak zapełniamy te puste pola.
Tak kładziemy też szkło, przeźroczyste szkło, przez które będzie widać po prostu wszystko w środku. I tutaj tak samo jak przedtem, też dziesięć bloków do góry, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No i kolejne dziesięć bloków jest już tutaj zrobione. No i na razie to już tak wygląda. No już coś tu powstaje. Teraz tutaj są dwie kratki odstępu i teraz znów dziesięć bloków do góry. Raz, dwa, trzy, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, teraz już to tak wygląda. I tutaj znów szkło do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, trzeba szkło. Dobra, więc ukośnik sklep i trzeba stak szkła znów kupić. Szczerze mówiąc, taki myślałem, że, że mi to starczy, ale nie starczyło jednak. O, dobra, tak. I to już tak wygląda. Ciekawe już zaczyna wyglądać. O, dobra, wykorzystamy tą, no, no to, tą, ten beton. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wykorzystałem ten beton trochę, bo tak ma też w sumie być. No więc dobrze, że mam ten beton. Dobra, to widzimy się za jakiś czas, jak już trochę więcej zrobię. Dobra widzowie, jak na razie to już to wygląda tak. Musiałem trochę przestawić, bo za mało kratek tutaj naliczyłem. Jak widzicie, to trochę tutaj to przesunąłem. No i teraz będę musiał to też zniszczyć. No ale no trzeba dokładnie zrobić, co nie? O, to też źle zniszczyłem, ale jeszcze pozbieram te pozostałości, ok. Dobra, no i tutaj załatam to dirtem. No i będę robił dalej. O, dobra, łatam. Kurde. Dobra. No i w sumie prawie załatane, tylko jeszcze to tak. No i jest załatane, więc widzimy się za chwilę znów. Dobra widzowie, to już o wiele lepiej wygląda, tak już jest. No tutaj tylko te ściany dobudowałem i już jest o wiele lepiej z tymi ścianami, a tylko te ściany dobudowałem, więc widzimy się znów za chwilę. Patrzcie w ogóle, jak to od środka robię, w ogóle robię podłogę jak coś. Patrzcie, jak to od środka w ogóle wygląda dziwnie. Patrzcie widzowie, tu, tutaj już tak wygląda, tutaj podłoga zrobiona, tylko ten czerwony blok za chwilę usunę, a tutaj jeszcze nie ma. Dobra, to to tu już dam. No i patrzcie, tutaj już są schody, tutaj tak jest. No i co, widzimy się znów za chwilę. Dobra widzowie, teraz to już wygląda tak, no już jest o wiele lepiej według mnie. No tutaj jest ten to, tutaj szyby dałem, tutaj tak to wygląda, no i ogólnie to tak wygląda. Jakby ktoś chciał widzieć, oczywiście to, to będzie inaczej wyglądać.
Jak, jak skończę to całe budować. No ale na razie to, tu są schody, to już chyba pokazywałem nawet. No i tutaj wejście nawet jeszcze nic tu nie ma. No i no, tutaj takie coś. No i widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, teraz to już to tak wygląda. Patrzcie, tak tutaj to wygląda. Już w środku jest podłoga zrobiona, jest tutaj piętro zrobione, tylko jeszcze w środku wiadomo, rzecz nie ma. Tutaj tak to z boku wygląda. No na razie jeszcze nadal nie jest skończone, no ale za niedługo będzie. Tutaj są, tutaj jest taki beton, tutaj są takie klapy, nie da się przez nie przejść. Tutaj są kraty, no tutaj jest tak jakby balkon. No i tak to wygląda, tutaj jest drive. No i no, tak wygląda. Dobra widzowie, teraz to już to wygląda tak. Tutaj dałem takie lampy, tutaj takie i tutaj już logo jest dodane. To musiałem przestawić o pół kratki wyżej. No tak. No tutaj jest kolejne logo. No i za bardzo w sumie się nic tutaj nie zmieniło, tylko dodałem te niektóre rzeczy. Widzimy się jak zwykle za chwilę. Dobra widzowie, już to tak wygląda. Już tutaj, no już prawie końcówka, tylko jeszcze tutaj, tutaj w sumie też wszystko jest do zrobienia, y, zrobione, tylko jeszcze kuchnia jest do zrobienia. I to tak naprawdę będzie wszystko i będzie skończony. Tak mam nadzieję, że będzie, że wszystko. Więc widzimy się chyba jak już skończę nowy. Dobra widzowie, tutaj cała góra już jest skończona. E, ups, wyleziłem. Ta góra to tak wygląda, tutaj są stoliki, w sumie wszędzie są stoliki tutaj na górze. No i jeszcze tylko na dole mi została kuchnia, więc już tam idę. No i tutaj właśnie będzie kuchnia, jak widzicie tutaj jest jeszcze pusto, więc właśnie tutaj już zrobimy, więc widzimy się w sumie jak już zrobię tą kuchnię, czyli już wszystko skończę wtedy. Widzowie, jeszcze tylko tutaj muszę wykopać kuchnię skończona, ale to wam zaraz pokażę. No i jeszcze tutaj zrobię to na polu. Wiecie, na polu też są siedzenia, więc je też zrobię, więc widzimy się już za chwilę. Dobra widzowie, już skończyłem y, właśnie budować McDonalda i on się tak prezentuje. Tutaj już zrobiłem to pole, no i prowadzę was w sumie po całym budynku, więc chodź budynku. Więc chodźmy już tutaj do środka, tutaj są drzwi. Y, tutaj się źle otwierają, nie wiem, ale jakiś bug jest. No i tak, tutaj są no siedzenia, takie, tutaj takie. No i tutaj się zamawia, co nie? No i w sumie tutaj widać całą kuchnię, ale i tak wejdę tutaj do kuchni, żeby wam dokładnie pokazać. Tutaj są jakieś lampy, tutaj są piece, no i tutaj jest drive-thru. No i to w sumie tyle z tej kuchni. No i teraz pójdźmy chyba do, do miejsca, gdzie chyba najwięcej robiłem, czyli tutaj na górze. Tutaj są też siedzenia, tutaj są ładne kwiatki, yy, liście. Tutaj też są siedzenia, tutaj jest taka szyba i tutaj jest taki design i tutaj też są te liście azaliowe chyba.
I tutaj są stoliki, tutaj jest szkło takie, no i tutaj są kraty, no i tutaj też. No i dobra, tutaj w ogóle no nie ma takich zalanych widoków, ale już w jutrzejszym odcinku coś tutaj powstanie, na jutrzejszym odcinku. I to, to, to będzie należało do mnie tylko. W sensie jeszcze nie wiem, może się zastanowię, no i coś innego zbuduję, ale raczej to tylko do mnie będzie należało. No i to już jest w sumie koniec tego odcinka, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.